Na ostatniej prostej przed wyborami największym straszakiem stała się legendarna już i tajemnicza Konstytucja Prawa i Sprawiedliwości. Dokument zniknął co prawda ze strony internetowej partii, ale i tak wywołuje ogromne emocje. Politycy Platformy Obywatelskiej ostrzegają, że wprowadzenie tych przepisów zasadniczo ograniczy naszą wolność. Czy rzeczywiście? A może te nasze wolności już zostały ograniczone i to przez Platformę Obywatelską? O tym dzisiaj w Tak czy nie. Maciej Stroiński, witam Państwa i zapraszam, a zaczynamy od przypomnienia sobie, jak wyglądała ta wczorajsza debata i co na temat wolności mówili politycy.
Bardzo trudno byłoby nam znaleźć porozumienie w sprawach ustrojowych, w sprawach dotyczących demokracji, wolności, praw obywatelskich z Prawem i Sprawiedliwością. I tutaj póki co nie widać możliwości przestrzeni koalicyjnej, pomimo mojej osobistej sympatii do, Beaty, do pani Beaty Szydło. Yy, absolutnie niemożliwa jest koalicja z ludźmi, którzy używają słów niegodnych, którzy napuszczają na siebie ludzi, używają języka i mowy nienawiści. I tu mam na myśli przede wszystkim pana Janusza Korwina-Mikkego.
My zawrzemy koalicję z każdym, kto zrealizuje możliwie dużo naszych postulatów, nawet z kanibalami. I tyle na temat koalicji.
My walczymy o każdy głos, który da nam możliwość samodzielnych rządów, bo dzisiaj tego Polska potrzebuje, silnego rządu, a nie rozdrobnionego parlamentu, który nie będzie w stanie podejmować żadnych decyzji, bo Polacy chcą dobrej zmiany. Takiej zmiany, ale będziemy współpracować ze wszystkimi, którzy będą pochylali się nad sprawami obywateli, będą chcieli te dobre programy dla obywateli, nie tylko ich słuchać, ale też wprowadzać.
Pani poseł Szydło mówi, my chcemy samodzielnej, mocnej władzy, władzy dla władzy oczywiście. Ale gdybyście państwo dzisiaj mieli takie pytanie, czy wejdziecie w układ koalicyjny z PiSem, to po przeczytaniu ich projektu konstytucji, który tak skrzętnie ukrywają, pewnie ani pan Ryszard Petru, w której, który dzisiaj jest no, człowiekiem poglądów bardzo liberalnych, gdyby przeczytał, że tam będzie lustracja przedsiębiorców, to pewnie zniechęciłby się pan do takiej koalicji.
Na czym polega w Polsce koalicja? Na tym, że duża partia kupuje mniejszą partię urzędami. Przekupuje je po prostu. Rozumie pan? Nie wchodzimy w żadną trwałą koalicję, o tym mówiłem wielokrotnie.
Bardzo dziękuję.
Zabrał mi pan przynajmniej dziesięć sekund, proszę dać mi skończyć. Porozmawiajmy o ordynacji, o referendach, o stosunku władzy wykonawczej i ten.
Za chwilę w wystąpieniu będzie pan mógł o tym powiedzieć. Pan Janusz Piechociński.
Robicie farsę.
Blisko tysiąc kandydatów Polskiego Stronnictwa Ludowego osadzonych bardzo silnie w samorządowo-obywatelskiej aktywności zawiera koalicję każdego dnia.
Farsę. Się miksują.
sto czterdzieści tysięcy członków P S L u, jedynej tak naprawdę wewnętrznie demokratycznej formacji, zawiera koalicję.
W spółkach rolny Skarbu Państwa.
Zaczynamy każdą rozmowę z Polakami od tego, co razem możemy dla lepszej polskiej przyszłości zrobić. Jak możemy rozwiązać dany problem. Wsłuchujemy się w ludzi, co mają nam do powiedzenia.
Zdaje się, że już się kroi koalicja, do której przybiera nogami i S L D, i, i, i pan Petru, taka wielka koalicja przeciwko PiSowi. To się niestety skończy źle, bo za rok, dwa PiS wróci wtedy jak Orban, niestety może z większością.
Nie widzę możliwości
Tworzenia koalicji na, z tymi, którzy obiecują złote góry, a potem nie wiedzą, z czego to sfinansować. Ważne jest to, żeby takie koalicje zebrać z tymi, którzy chcą w Polsce wprowadzić impuls rozwojowy, że Polska mogła znowu rozwijać się szybko, żeby ludzie mogli realizować swoje aspiracje. Zobaczymy po wyborach, jaki będzie układ w parlamencie.
No niewątpliwie, proszę Państwa, tworzenie koalicji to też jedna z wolności, wolności politycznych. Witam gości. Jacek Tomczak, poseł Platformy Obywatelskiej, dobry wieczór.
Witam pana, witam państwa.
I Artur Dziambor, Kongres Nowej Prawicy, członek Rady Głównej.
Tak, <laughs> tak. Dzień dobry. Dobry wieczór.
Dzień dobry. Dla Państwa przypomnienie, jesteśmy oczywiście na Twitterze, także na Facebooku. Na Facebooku jest nasza sonda. Dziś Państwa pytamy, czy boją Państwo, że po wyborach parlamentarnych, tych niedzielnych, nasza y, wolność zostanie ograniczona, jak przepowiadają politycy Platformy Obywatelskiej, oczywiście jeżeli wygra Prawo i Sprawiedliwość. To pierwsze pytanie do pana posła y, Tomczaka. Na czym polega wolność w Polsce? Ona jest, czy jej nie ma, pana zdaniem?
Oczywiście, <laughs> że wolność jest w Polsce. Wolność to przede wszystkim możliwość między innymi czynienia dobra, to możliwość ochrony. Wszystkie prawa i wolności są opisane w naszej konstytucji. Tam mamy zebrane wszystkie prawa, wolności, wolność sumienia, wolności gospodarcze, których nie wolno ograniczać w inny sposób niż w drodze ustawy i tylko w wyniku, i w wyniku i ważnego interesu społecznego.
I myśli pan, że te wolności, które są w tej chwili zapisane w ustawie tej najważniejszej, czyli w Konstytucji, one są, e, ich, ich jest odpowiednio dużo, czy, czy w Polsce brakuje wolności?
Nie, wydaje mi się, że ta ustawa, ustawa konstytucyjna, nasza konstytucja dobrze opisuje szereg praw i obowiązków. Jest i, i, i oczywiście przestrzeń naszej wolności. Natomiast jest pytanie, jak te przepisy, te normy są stosowane w życiu. I o tym możemy oczywiście dyskutować. Mamy też szereg instytucji, takich jak Rzecznik Praw Obywatelskich, które są powołane do tego, ażeby te wolności ochraniać i pilnować.
Pilnować. Mhm. Pana zdaniem e, jest z tymi wolnościami naszymi e, dobrze? Jest, jest ich tyle, ile trzeba? Czy, czy, mm. czy państwo zbyt mocno e, nas ogranicza?
Nie no, państwo nas ogranicza właściwie na każdym kroku. Natomiast no, zaczął pan od tej Konstytucji Prawa i Sprawiedliwości, której już teraz nikt nie jest w stanie zobaczyć, ponieważ, ponieważ nie ma jej na stronie internetowej.
Nie jest tak źle, można ją znaleźć w internecie.
Można ją znaleźć, oczywiście, natomiast nie ma obawy. No, Prawo i Sprawiedliwość nie będzie miało większości konstytucyjnej. Nawet jeżeli się z kimś skoalicjuje, to ten koalicjant nie zezwoli na to, żeby wprowadzić taką konstytucję, jaką oni sobie...
A jest pan pewien?
Jestem przekonany, że nikt się nie zgodzi na to, żeby wprowadzić taką konstytucję, jaką sobie Prawo i Sprawiedliwość narysowało, więc nie ma sensu o tym rozmawiać. Jest natomiast sens rozmawiać o tym, w jaki sposób Platforma Obywatelska przez ostatnie osiem lat ograniczała nasze różne możliwości i jak bardzo nie słuchała, yy, nie słuchała tak naprawdę Polaków, bo Yy, Partia polityczna, która rządzi przez osiem lat, która ma prezydenta, ma premiera, ma wszystkich ministrów, ma wszystkie urzędy, ma wszelkie możliwości ku temu, żeby zrobić wszystko, żeby nasze życie było łatwiejsze. Tymczasem to życie łatwiejsze nie jest, jest coraz trudniejsze.
To co panu tak najbardziej doskwiera, co jest winą Platformy Obywatelskiej?
Wie pan co, takich rzeczy jest kilka. Chociażby to, co się teraz ostatnio stało ze zgromadzeniami, gdzie trzeba rejestrować, gdzie trzeba rejestrować już spotkanie de facto kilku osób, tak?
No, zacznijmy po kolei. No, pierwsza, pierwsza lepsza.
Że, bo, bo to za każdym razem może być jakieś zgromadzenie polityczne. Kiedyś było tak, że piętnaście osób to było, to była grupa, którą trzeba było zarejestrować już jako legalne zgromadzenie i trzeba było iść do urzędu i zgłosić, że takie spotkanie się odbędzie. Teraz jak będę robił konferencję prasową na, na ulicy, to też będę musiał to zgłosić. Oczywiście jest to takie groteskowe, tak? Przekoloryzowanie. Można tutaj się pobawić i zorganizować jakiś strajk włoski na przykład i porejestrować pięćdziesiąt zgromadzeń trzyosobowych w jednym mieście i zobaczymy, czy policja sobie da radę, żeby to wszystko przypilnować. Ale to są właśnie takie absurdy, które są uchwalane. To jest jeden z tych absurdów. Jest tych absurdów dużo więcej. A taką najbardziej jaskrawą, jaskrawym przykładem, może mniej ważnym, bardziej ważnym dla, dla większej ilości ludzi niż te zgromadzenia, bo zgromadzenia organizują partie polityczne, jest to, co się stało z sześciolatkami.
Mm.
Tam mamy, mieliśmy dwa miliony podpisów zebrane i te dwa miliony podpisów zostały wyrzucone do kosza, dlatego że rząd Platformy Obywatelskiej stwierdził, że wie lepiej od rodziców, którzy decydują. Tymczasem wczoraj w debacie pani premier Ewa Kopacz powiedziała, że na przykład w temacie religii w szkołach to rodzice decydują. Czyli pojawia się pewien dwugłos wewnątrz samej głowy pani Ewy Kopacz, bo nagle jeżeli chodzi o lekcje religii, to rodzice są y, suwerenem i tutaj wiedzą najlepiej o swoich dzieciach, ale jeżeli chodzi o posyłanie dzieci do szkół, no to państwo wie lepiej, bo te dzieci niestety nie są rodziców.
Czyli, czyli, czyli co, pana zdaniem Platforma to jest ten zły policjant, który tak nas cały czas ogranicza i, i... Znaczy, dlaczego to robi w takim razie?
Nie ma tu różnicy, czy Platforma, czy PiS, ponieważ te partie się dużo między sobą nie różnią, co widać po transferach politycznych czołowych propagandzistów również.
Po co to robi?
I dlatego, że władza, władza jest pociągająca.
Po co to robiła Platforma?
Chce się móc ograniczać ludzi i trzymać ich tak, jak mamy ochotę my.
Panie pośle, po...
Te, te przykłady są akurat bardzo słabe.
jesteście ta, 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 takimi okrutnikami, którzy nas ograniczają?
Ja akurat jestem, jestem ojcem piątki dzieci, które chodzą e, do szkoły e, i powiem zupełnie szczerze, że e, dzisiaj rodzice mają pełną możliwość, jeżeli nie chcą, żeby ich dziecko poszło, wystarczy uzyskać stosowne zaświadczenie, nie musi chodzić w wieku sześciu lat e, do szkoły e, i to ta rzeczywistość, którą pan przedstawia, jest po prostu nieprawdziwa. Co do ustawy o zgromadzeniach, to tylko krótko. Ta ustawa dostosowała przepisy do licznych wyroków Trybunału Konstytucyjnego, wprowadziła także nową instytucję zgromadzenia ad hoc, która jakby nie było wcześniej, która poszerza akurat wolność zgromadzeń, a nie ogranicza. Także są to rzeczy kompletnie nieprawdziwe. Ale się nie zgodzę też, że nie warto mówić o konstytucji PiSu czy o pewnych zamierzeniach PiSu, bo pamiętamy dobrze tak zwanej konstytucji, którą schowali.
Mhm. Tak zwanej konstytucji, tak, bo to jeszcze jest projekt.
Dlaczego, skoro chcą chronić praw obywatelskie i wolności, chcą zmieniać naszą konstytucję? Ja się szczerze bardzo obawiam tego, ponieważ pamiętam dobrze praktykę tych rządów i nie da się ukryć, że w tamtym czasie dochodziło do szeregu nadużyć władzy, ograniczenia także wolności gospodarczej. W wyniku tych licznych ograniczeń i nadużyć Mariusz Kamiński przecież został skazany przez niezawisły sąd. Też warto przypomnieć taki pewien istotny ranking, to ranking Wall Street Journal, to jest jeden z najbardziej prestiżowych pism ekonomicznych na świecie. Wówczas za rządów PiSu polska gospodarka, Polska była spadła w tym rankingu i znalazła się, się na miejscu państw, gdzie nie ma wolności gospodarczej. W ciągu ośmiu lat Polska w tym rankingu po, przeskoczyła o czterdzieści miejsc i jest upatrywana jako poważny partner, gdzie, gdzie jest wolność gospodarcza, a ten ranking tego dotyczył. Można mówić o innych rankingach typu Doing Business. E, byliśmy na siedemdziesiątym piątym miejscu, teraz jest na trzydziestym piątym. E, naprawdę przestrzeń wolności gospodarczej w Polsce się poszerza i poprawia. E, ja nie jestem zwolennikiem wizji PiSu, państwa w ruinie, wizji ludzi, którzy Polski po prostu nie lubią e, i nie doceniają tego, jak e, wspólnie Polacy wypracowali naprawdę piękny bagaż przestrzeni wolności w naszym kraju.
Mhm. Wie pan co, ja nie będę się z panem y, kłócił o pomysły PiSu, bo y, ja się z nimi sam nie zgadzam, podobnie jak pan. Natomiast y, no, jeżeli chodzi o te wszystkie rankingi, o których pan mówi, no to bardzo fajnie, że gdzieś tam wychodzi, że Polska sobie wskakuje na wyższe szczebelki jakieś. Natomiast na przykład y, ZUS y, rośnie y, z roku na rok. Dla, dla y, działalności gospodarczej ten ZUS jest coraz wyższy, co oznacza, że coraz więcej trzeba.
Ale to jest objaw, to jest objaw właśnie ograniczenia wolności gospodarczej?
No, ograniczanie wolności gospodarczej jest, jest za każdym razem podwyższenie jakiegokolwiek podatku, jest przycisk, przyciśnięciem śruby, przykręceniem śruby dla y, przedsiębiorcy, a jest w tym momencie w Polsce trzy miliony ludzi, którzy pracują jako jednoosobowe działalności gospodarcze. To oznacza, że za chwilkę y, tak naprawdę, gdyby tacy ludzie założyli partię polityczną, to mogliby wkrótce już zacząć rządzić tym krajem.
Nie, ale też pro, odno, odnośnie...
I to, i to, i to, i to wie pan co, te osiem lat rządów y, Platformy Obywatelskiej, która szła do wyborów mówiąc o obniżaniu podatków, szła do wyborów ustami Donalda Tuska mówiące, mówiącego, że nie pozwoli na to, żeby którykolwiek z jego posłów kiedykolwiek podniósł ręce za podwyższaniem podatków. Niestety, no te osiem lat rządów należy podsumować w ten sposób, że no, zostało zniszczone absolutnie wszystko, wizerunkowo i realnie zostało ograniczone wszystko, co...
Ja rozumiem, Polska kraj w ruinie.
Poza tym, poza tym nie.
No jest, to staje pan po tej samej stronie co PiS.
Wie pan co, to hasło, to hasło kraj w ruinie to w ogóle jest przede wszystkim nie hasło PiSu, tylko to chyba było wypowiedziane przez jakiegoś działacza Platformy, ale potem jakoś przy, przylgnęło, ale proszę mnie nie stawiać jako obrońcy PiSu.
No.
Ja jestem ich wrogiem ideowym, programowym.
Dobrze, no dobrze, to przejdźmy, przejdźmy, nie mówmy o subiektywnych odczuciach, mówmy o obiektywnych parametrach.
Także, także natomiast wie pan co? Dobrze, mówmy o takich... Dobrze, to porozmawiajmy o szczegółach.
To dobrze, nie, nie, ale to, to proszę pozwolić.
Wie pan, to właśnie rząd...
To panowie, nie, nie mówcie razem, jeszcze dokończy pan Dziambor i potem,
Mogę? Mogę tylko dokończę. Tak, rząd, to rząd Platformy Obywatelskiej doprowadził do tak absurdalnych rozwiązań, jak te tak zwane w tym momencie przysłowiowe już drożdżówki w szkolnych sklepikach. To rząd Platformy Obywatelskiej sprawia, że rodzice nie decydują w tym momencie, tylko urząd zdecydował o tym, że jest jakaś ilość cukru w danym produkcie, którego dziecko nie, dziecku nie wolno dać w szkolnym sklepiku. Ale żabka, która jest zaraz obok tej szkoły, może jak najbardziej temu dziecku to sprzedać. I teraz to, to, co się tam stało, akurat w przypadku tego głosowania. I wie pan, kto był jedynym człowiekiem, który zagłosował przeciwko temu absurdowi? Był poseł Wipler, który ma piątkę dzieci. Czyli on uznał, że on jest jedynym wśród czterystu sześćdziesięciu posłów, który był, byłby w stanie, tak,
który walczy o wolność.
No dobrze.
który byłby w stanie przetłumaczyć dzieciom, że lepiej zjeść jabłko niż Marsa, no.
Okej, poseł Tomczak teraz.
Dobrze, ja też mam piątkę dzieci, e, głosowałem e, za tymi przepisami. Oni oczywiście może, możemy dyskutować o, o tym, e, jak daleko powinny pójść. Natomiast oczywistym jest to, że e, ta zdrowa żywność powinna być w szkole i że generalnie śmieciowa żywność powinniśmy wyprowadzić ze szkoły.
Ale czy to państwo, panie pośle,
Ale to,
Możemy, możemy, możemy,
ale czy to państwo powinno, yy,
ale to jest właśnie
możemy,
czy państwo powinno być,
ograniczanie wolności.
możemy, możemy
czy państwo powinno być takim polic- policjantem, który stoi z pałką i za każdym razem, kiedy ten obywatel chce zrobić głupotę, to tą pałką go walić po głowie?
państwo, powi- państwo powinno, Państwo po, oczywiście powinno strzec ich ochraniać wolności e, e, wszystkich jednostek, ale ta wolność też jest ograniczona prawami innych jednostek, ale też powinno promować chociażby, nie wiem, zdrowe żywienie e, z, czy e, pewne dobre obyczaje
Mhm.
Mhm.
e, i się w to angażować. Natomiast odnosząc się, wejdźmy naprawdę na, po, pokażmy chociażby, jak wygląda z perspektywy tych ośmiu lat rządów Platformy rozwój polskiej gospodarki. Eksport wzrósł dwukrotnie. Rok do roku mamy większy eksport o ponad dziesięć procent. Zrobiliśmy deregulację, zlikwidowaliśmy szereg koncesji, które ograniczały właśnie wolność gospodarczą. Przybyło kilkadziesiąt tysięcy nowych miejsc pracy. Przypomnę, że bezrobocie wśród ludzi młodych, jak kończyły rządy PiS, wynosiło czterdzieści procent. Spadło o połowę, wynosi dwadzieścia, około dwadzieścia procent w tej chwili. Bezrobocie mamy już jednocyfrowe, tak? Także ten rozwój gospodarczy e, Polski, rozwój polskich firm, polskich firm rodzinnych, to jest bardzo dynamiczny proces. Zmniejszamy zakres tego państwa. Chociażby cały czas intensywna prywatyzacja doprowadziła do tego, że tego państwa jest mniej. E, Także zwiększamy przestrzeń wolności, przestrzeń wolności gospodarczej. Zrobiliśmy bardzo dobrą ustawę właśnie skierowaną do polskich firm rodzinnych. Nową ustawę o rzemiośle, która realizowała postulaty rzemieślników. Wprowadziliśmy budżety obywatelskie. Tych, tych przykładów można mnożyć, które poszerzają wolność i przestrzeń wolności no, w, w, w polskiej gospodarce i w polskim życiu na co dzień.
Artur Dziambor.
Tak i tak samo można mnożyć przykłady, które ograniczają nasze wolności.
Na, na przykład.
To nie rząd, to nie rząd tworzy miejsca pracy, tylko rząd ma nie przeszkadzać w tworzeniu miejsc pracy.
Nie no.
Jeżeli rozwija się nasz przemysł, nasz eksport, to rozwija się dzięki temu, że przedsiębiorcy nauczyli się już żyć w tych warunkach albo obchodzić po prostu pewne, pewne warunki, które zostały ustalone, żeby się rozwijać. Yy, I, i yy, tak naprawdę
A czy państwo nie, nie, nie ma y, możliwości kreowania y, dobrej polityki, która sprzyja przedsiębiorcom?
państwo ma się od przedsiębiorców odczepić. Ma im dać się rozwijać. Ma im nie narzucać podatków, ma nie wymyślać im podwyższanych vatów na rok, a potem zobaczymy, ma nie podwyższać im zusu.
No ale, ale przecież pan doskonale wie, po co, pan doskonale wie, po co jest podatek, po co jest ZUS.
Nie, nie. No, co innego po co to jest, a co innego czy on jest zasadny. Tak? Podatek dochodowy na przykład jest absolutnie bezzasadnym podatkiem, jest karą za to, że się pracuje. I, yy, i niestety jest tak, że Platforma Obywatelska nie zrobiła nic w tym kierunku, żeby go obniżyć, chociaż szła kiedyś do wyborów z hasłem trzy razy piętnaście, które osobiście popierałem, zbierałem nawet podpisy pod, ich, pod tym wnioskiem, kiedy było trzy razy piętnaście.
Czuje się pan zawiedziony.
Ja jestem jednym z zawiedzionych, e, zawiedzionych nie wyborców Platformy, ale byłem wtedy w U P R-ze akurat. Ale e, ja jestem jednym z tych, którzy zawiedli się na tej nadziei, którą rozbudziło nowe otwarcie w dwa tysiące pierwszym roku.
Mhm. Nie no, bardzo chętnie odpowiem na, na to. Mhm. Rzeczywiście było tak, jak pan mówi. Startowaliśmy z tym postulatem, sam jestem zwolennikiem też podatku liniowego. Natomiast startowaliśmy w zupełnie innych warunkach gospodarczych. Pamiętajmy, że w momencie, w którym po roku rządu doszło do gigantycznego kryzysu na terenie całej Unii Europejskiej, w której przewracają się praktycznie państwa. Widzimy, co dzieje się w Grecji, widzimy, co dzieje się w Hiszpanii. My wyszliśmy z tego gigantycznego kryzysu e, obronną ręką. E, na tle wszystkich krajów Unii, kiedy tam rośnie bezrobocie, u nas bezrobocie spada. Kiedy tam jest wielokrotnie niższy przyrost gospodarczy w wielu krajach, w Polsce Polska się doskonale rozwija. Na terenie Unii Europejskiej Polska jest wzorem do naśladowania, jeżeli chodzi o rozwój gospodarczy i wzrost wolności gospodarczej na terenie całej Europy.
Tylko o emigrację to tak nie za bardzo, nie?
To ja bym chciał...
Bo to z tą bezrobociem to jest akurat troszkę takie naciągane.
A bardzo chętnie też odpowiem na kwestię emigracji. Nie wiem, czy pan zna dokładne dane.
Hmm.
E, za czasów właśnie rządów PiSu wyjeżdżało rocznie pół miliona ludzi.
Ale oczywiście, ja wiem, tak, ja wiem. To jest coś, co...
Dzisiaj wyjeżdża czterdzieści tysięcy. To pokazuje, że doprowadziliśmy do sytuacji, w której to, co nie demagogicznie, tylko to, to oddaje
To jest coś, co każdy członek Platformy wykorzystuje demagogicznie strasznie, że akurat wtedy.
Ale to jest,
fakty.
Nie no, ale
To są fakty.
ale to jest dowód...
to, to nie wynikało z tego, że ludzie się przestraszyli Prawa i Sprawiedliwości i Jarosława Kaczyńskiego i Czarnej Wołgi, którą jeździ, tylko to wynikało z tego, że akurat otwarte zostały granice na to. No, yy, potem i tak i tak dalej ludzie wyjeżdżali, mimo to, że Platforma Obywatelska rządzi, nadal, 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 nadal ludzie wyjeżdżają i mimo to, że Platforma Obywatelska teraz tak cudownie rządzi według pana.
No myślę, że, że nie, myślę, że pan nie pamięta atmosfery tamtych rządów, tamtego klimatu.
A ja mam y, pytanie o jeszcze jedną wolność, którą ograniczyła Platforma Obywatelska, czy za czasów Platformy Obywatelskiej przepis został wprowadzony, a dotyczy każdego z nas, absolutnie. Y, Przepisy dotyczące ruchu drogowego.
No.
E, między innymi pobieranie czy zabieranie prawa jazdy e, po przekroczeniu e, tego limitu pięćdziesiąt kilometrów na godzinę poza obszarem zabudowanym. To jest, panie pośle, e, przykład na otwartość i wolność Platformy Obywatelskiej, czy promowanie wolności, czy, czy ograniczanie wolności obywatela?
Pamiętajmy, w jakim klimacie, w jakim momencie powstały te przepisy, kiedy pijani kierowcy rozjeżdżają matki na chodnikach.
Nie.
I tych przykładów niestety było znacznie więcej. Dlatego zostały one wprowadzone i teraz możemy je ocenić, jak one działają po tych pięciu miesiącach obowiązywania tej ustawy.
No i jaka jest ta ocena?
Ocena jest taka, że mamy o osiem tysięcy siedemset mniej pijanych kierowców porównywalnie rok do roku w tym samym okresie. Mamy mniej ludzi, którzy zginęło dzięki tym przepisom na ulicach. To jest o dwadzieścia pięć procent mniej Polaków zginęło w tym samym czasie na ulicach. Około dwadzieścia procent mniej Polaków w wyniku wypadków zostało dzięki tym przepisom właśnie rannych. Te przepisy mają chronić Polaków przed wariatami, niebezpiecznymi kierowcami, którzy po pijaku na przykład jeżdżą samochodami. No, mi się wydaje, że każdy czuje to, że dzisiaj znaczna część tych osób i kierowców zwalnia ten pedał z gazu, jeździ się po prostu po polskich drogach dzięki temu bezpieczniej.
Mhm. E, a, a może, może jest tak, że są takie wolności, których, które warto ograniczyć, e, jakby idąc tym
Wprowadzanie tych przepisów to
Ale nie,
przykładem, tak?
nie jest ten przypadek.
nie,
Żeby...
<laughs> To nie jest ten przypadek,
nie, to jest,
No a te, a te statystyki nie pana nie przekonują?
bo w tym przypadku to jest... Nie, to jest zupełnie coś, coś innego. Tutaj sytuacja jest taka, że każdy, każdy kierowca jest traktowany jako potencjalny morderca, gdy wsiada za kierownicę i to jest pierwsza wada wszelkich tego typu rozważań, wszelkich tego typu ograniczeń. Każde obniżanie progu możliwości rozwinięcia pewnej prędkości na danej ulicy to jest wyraz tego, że, że politycy podchodzą tutaj tak populistycznie do rozwiązań, które wiadomo, że będą się podobały pewnej części wyborców, ich wyborców. Że właśnie dobrze dokopano tutaj tym wstrętnym, złym, niedobrym.
nie, to jest odpowiedzialność. To jest po prostu odpowiedzialność.
Wprowadzanie takich absurdów jak strefa wolnego ruchu w, w miastach też jest kolejnym takim przykładem, który niestety jest promowany przez pewne środowiska e, ruchu miejskiego, tak, co też jest absurdem, ale jest to, jest to jakoś tam, jakoś tam niestety rozwijane i nie da się tego powstrzymać. Problemem jest to, że nawet nie alkoholizm, wie pan, bo człowiek pijany, jeżeli w, przyjechał samochodem, wsiądzie za kierownicę, on się nie będzie zastanawiał, czy ja stracę prawo jazdy dzisiaj, czy nie.
Ja wiem,
On po prostu będzie się zastanawiał.
Korwin-Mikke chwalił się, że właśnie po małpce wsiadł do samochodu i jest to uważa to zupełnie naturalne.
No,
Ale wie pan co, to nie jest dobry przykład do naśladowania.
no tak, ale nie, no. Nie, oczywiście, że nie. Y, oczywiście, że nie, natomiast, natomiast nie, Nie używajmy naprawdę demagogicznie tego, tego, tego że, że jeżeli człowiek teraz ma tą karę, jest, jest tak pijany, jest tak pijany, że jest w stanie spowodować wypadek, a on się będzie zastanawiał, no faktycznie wlazła taka ustawa parę miesięcy temu, przez, przez którą ja teraz będę miał gorzej, jak mnie złapią.
To, to, nie, to nie jest demagogia. Te przepisy ratują życie. A pan... No, szkoda, szkoda, że pan nie zna tych danych, bo one z jednej strony są satysfakcjonujące, ponieważ spadają te wszystkie współ...
A to nie, to jednak pojadę trajtkiem. Ale to wynika ze wzrastającej świadomości kierowców, to wynika ze wzrastającej...
Nieprawda. Wie pan, ile w ciągu ostatniego pół roku, mimo obowiązywania tych przepisów, ilu Polaków nietrzeźwych jechało samochodami i zostało ujawnionych, tak? Bo nie mówimy o tych przypadkach nieujawnionych.
Mhm.
czterdzieści siedem tysięcy.
I tutaj, i, i tutaj,
Cały czas. I to jest bulwersujące są dane.
i tutaj pozwolą panowie, i tu pozwolą panowie, że y, razem z naszymi widzami spojrzymy na wyniki naszej sondy, która cały czas funkcjonuje na Facebooku.
Stanowczo za dużo, stanowczo za dużo.
E, przypomnijmy pytanie, pytaliśmy państwa, czy boją się państwo, że po wyborach będzie ta wolność nasza jeszcze bardziej ograniczona. trzydzieści sześć procent twierdzi, że, że jest taka obawa, ale sześćdziesiąt cztery procent nie widzi takiego problemu.
Mhm.
Czyli co? Być może, panie, panie Arturze, jest tak, że tak jak i widzowie, bo myślę, że tak można to interpretować, przyjmujemy, że są takie wolności, które w imię, nie wiem, bezpieczeństwa, na przykład jak w ruchu drogowym, warto poświęcić, żeby, żeby było lepiej po prostu.
Lepiej.
Polacy przede wszystkim chcą jeździć bezpiecznie po drogach. I to jest ich podstawowe prawo. Nie chcą, żeby...
Wie pan co, jak ja wsiadam za kierownicę, to ja chcę od, od, dojechać z punktu A do punktu B bezpiecznie, chcę do, dojechać do domu później, przytulić się do żony, wie pan, następnego dnia.
Dokładnie. Dzięki...
Więc zakładanie, że jakikolwiek kierowca jest na tyle głupi, żeby chcieć spowodować coś złego i konieczność ograniczania go, to jest takie coś, co właśnie, ja wiem, to, to pociąga, bo jak się ma władzę, to się chce takie rzeczy robić, ale
Ale te przepisy dotyczą tych, którzy łamią prawo. Pan rozumie, że, łamie, że łamanie prawa jest złe? Jeżeli pan to rozumie, to, to te przepisy właśnie dotyczą tylko tych, którzy łamią prawo, a nie tych, którzy jeżdżą bezpiecznie po ulicach.
jeżeli ustala się prawa, które są... Oczywiście, tylko ograniczanie prędkości z sześćdziesięciu do pięćdziesięciu, z pięćdziesięciu do trzydziestu w miastach jest absurdalne. I wiemy doskonale, wszyscy kierowcy, wiemy doskonale, jak bardzo źle się jeździ. Natomiast wyniki tej sondy pokazują tak naprawdę, to, to ludzie, którzy zagłosowali dzisiaj w tej sondzie, pokazują Platformie Obywatelskiej, strategom Platformy Obywatelskiej, że straszenie Polaków rozwiązaniem innym niż Platforma jest bardzo nieskuteczne.
I gdybym wiedział, że ten wątek zajmie nam tak wiele czasu i emocji, to byśmy od tego zaczęli, a nie od wolności gospodarczych. Jacek Tomczak, poseł Platformy Obywatelskiej, Artur Dziambor, Kongres Nowej Prawicy, członek Rady Głównej tego ugrupowania. Bardzo panom dziękuję. Państwa zapraszam na program Tak czy nie jutro o dwudziestej pierwszej trzydzieści, a za chwilę Polska wybiera i Marek Kacprzak.
Dziękuję bardzo.
Drodzy Państwo, pani poseł, czy może pani na mnie zwrócić uwagę przez chwilę?
O zupełnie innej instytucji, a w tej chwili panowie maca kota ogonem. Ja nie wiem, czy dyskusja z tym panem ma w ogóle jakiś, jakikolwiek sens.
Ale dobrze. Słucham, słucham. To jest dramat. To jest tragedia. To nie można się z tego cieszyć.
Jeżeli kontrolo- kontrolował prokuraturę w Katowicach i...
Robić... No, ale teraz ja bym panu prosił, żeby pan mi nie przerywał.
Dobrze, przepraszam.
Produkt marketingowy, który się nazywa Nowoczesna. Bo to jest dla mnie produkt marketingowy, to jest jak nowy proszek do prania.